Cześć wszystkim, więc mam na imię Martyna i to jest mój pierwszy filmik na tym nowym kanale. Jeśli niektórzy z Was mnie znają, to jest przez to, że od jakiegoś czasu robię filmiki po angielsku, dlatego że mieszkam w Stanach Zjednoczonych i od paru miesięcy myślę o tym, żeby zacząć robić filmiki po polsku, dlatego że wydaje mi się, że byłoby to bardzo ciekawe dla Was, um, żeby zobaczyć, jak wygląda życie w Stanach Zjednoczonych i ogólnie myślę, że byłoby to bardzo fajne. Więc parę dni temu rozmawiałam z moją koleżanką Sarą. Na pewno znacie jej kanał na YouTubie Saruska. Um, I ona mnie przekonała do tego, żebym spróbowała, dlatego że jeśli mi to nie wyjdzie, albo jeśli <laughs> nikt nie będzie mnie oglądał, to zawsze mogę przestać robić te filmiki, dlatego postanowiłam, że spróbuję i w tym pierwszym filmiku chciałabym Wam troszkę opowiedzieć o sobie. Więc jak powiedziałam, mam na imię Martyna, mam dwadzieścia jeden lat i mieszkam w Nowym Jorku. Od dziesięciu, prawie jedenastu lat mieszkam w Stanach Zjednoczonych i od trzech lat mieszkam w Nowym Jorku i tutaj studiuję i pracuję, więc studiuję w szkole mody, um, studiuję kierunek, który się nazywa Fashion Business Merchandising, czyli to jest tak jakby biznesowa strona mody. Uczę się nie tego, jak projektować ciuchy, ani nic takiego, tylko bardziej um, tej biznesowej strony, jeśli chodzi o branżę um, mody. Bardzo chciałabym Wam pokazać, jak wygląda życie w Stanach Zjednoczonych i życie w Nowym Jorku i wydaje mi się, że dużo ludzi z Polski właśnie przyjeżdża tutaj na wakacje, albo przyjeżdża tutaj studiować, albo pracować, więc myślę, że te filmiki mogą być bardzo ciekawe albo nawet pomocne dla niektórych z Was. I ogólnie bardzo chciałabym też robić właśnie filmiki o modzie i o kosmetykach i o jedzeniu, wszystkich rzeczach, które mnie interesują, więc ogólnie o właśnie prowadzeniu takiego zdrowego trybu życia i o moich zainteresowaniach. Um, I chciałabym Wam też pokazać Nowy Jork i o, jeszcze nie powiedziałam, z Polski jestem z miasta, które jest niedaleko Nowego Sącza. Um, nie wiem dlaczego, jakoś się nie mogę, nie mogę myśli zabrać do tego filmiku. <laughs> Od jakiegoś czasu nagrywam filmy po angielsku, dlatego dziwnie mi jest jak mówić przed kamerą po polsku, bo tak naprawdę to tylko rozmawiam po polsku przez telefon, jak rozmawiam z mamą, albo z tatą, albo z rodziną, ale na co dzień nie rozmawiam dużo po polsku, dlatego że jak w pracy rozmawiam po angielsku, w szkole <laughs> rozmawiam po angielsku, z lokatorką rozmawiam po angielsku. Jestem tu już bardzo długi czas. Tak naprawdę to większość mojego życia, bo jestem połowę mojego życia, ale to jest większość mojego życia, bo nie pamiętam, jak miałam, nie wiem, do pięciu lat tak naprawdę nie pamiętam, jak było w Polsce, więc um, tak to jest. Przeprowadziłam się, jak byłam w czwartej klasie podstawówki, więc tutaj chodziłam do podstawówki, do gimnazjum, liceum i teraz na studia. Um, więc jeśli macie jakieś pytania, to możecie mi je zadawać w komentarzach i dajcie mi znać, jakie filmiki chcielibyście ode mnie zobaczyć. Um, I to chyba na tyle na ten filmik. Mam nadzieję, że Wam się spodobał. Więc jeśli chcecie więcej filmików, to nie zapomnijcie dać kciuków czy łapek w górę, <laughs> czy jak Wy to mówicie na polskim YouTubie.
I nie zapomnijcie się subskrybować na mój kanał. I to chyba na tyle, więc widzimy się w następnym filmiku i do zobaczenia. Bye!